Obligacja Polarni Patrioci na stałe zagościła w grze. Jak nazwa wskazuje, motywem przewodnim jest walka w ośnieżonym terenie. I tego możemy się spodziewać po pancerzach, chociaż tylko wizualnie. Pierwsza strona oferuje nam karabin szturmowy A R sześćdziesiąt jeden Ujędrniacz. Pierwszy karabin z możliwością zabicia tytana, no nie do końca. Swoimi statystykami bardzo przypomina podstawowego wyzwalacza. Odrobinę niższy odrzut w parze z mniejszym magazynkiem o aż dziesięć pocisków. Ujędrniacz posiada maksymalnie dziesięć magazynków, jednak przy korzystaniu z zaopatrzenia otrzymywana jest tylko połowa. Zwykły wyzwalacz odnawia całe siedem. Można więc powiedzieć, że na ten moment nowy karabin jest po prostu słabszą wersją tego podstawowego. Mniejszy odrzut i więcej maksymalnej amunicji nie jest warte odjęcia dziesięciu pocisków z każdego magazynka. Miejmy nadzieję, że zmieni się to podczas następnego patcha wprowadzanego do gry. Sam opis broni wskazuje na dużą siłę rażenia, jednak nic bardziej mylnego, przebija tylko lekki pancerz. Na tej samej stronie najnowszej obligacji znajdziemy premię noszącą nazwę Wstrząsy Motywacyjne. Użycie jej skraca czas trwania wszelkiego rodzaju spowolnień, które można otrzymać, głównie od kwasu, chociażby nakładane przez łowców czy plucie tytana. Jak na razie nie dorównuje to użytecznością innym dostępnym nam premiom. Na pierwszej stronie znajdziemy też zestaw pancerza Zimowy Wojownik, klasyfikowany jako ciężki, z perkiem asysta mechaniczna, dalszy zasięg rzutu oraz zwiększone punkty życia na kończynach. Dalej czeka na nas S M G siedemdziesiąt dwa Pięść, nieco wolniej strzelający pistolet maszynowy oraz z odrobinę mniejszymi obrażeniami, ale za to z możliwością unieruchomienia trafionych przeciwników. Sposób działania różni się od wyzwalacza hukowego. Wspomniany wyzwalacz odrzuca do tyłu przeciwników, a nowy pistolet maszynowy utrzymuje ich w miejscu. Tropiciele stają się kompletnie bezbronne, będąc pod ostrzałem. Strzelając w czułe punkty możliwe jest też utrzymanie w miejscu szturmowca. Można więc stwierdzić, że jest to całkiem mocna broń wsparcia. Oczywiście można jej używać w połączeniu z tarczą balistyczną. Trzeba mieć tylko na uwadze, że tylko pociski trafiające w czułe punkty są w stanie obezwładnić na moment przeciwnika. Granat G trzynaście zapalający kontaktowy to, jak sama nazwa wskazuje, połączenie granatu kontaktowego i zapalającego. Posiada takie same statystyki co zapalający, ale wybucha od razu po zderzeniu z dowolną powierzchnią.
Razem z nim mamy możliwość odblokowania pancerza Kodiak. Ciężki pancerz z perkiem wzmocnienie, zmniejszony odrzut broni o trzydzieści procent oraz odporność na obrażenia od wybuchów zmniejszona o pięćdziesiąt procent. Trzecia strona obligacji zapewnia pistolet P sto trzynaście Werdykt. Jest on połączeniem rozjemcy i senatora, jednak niestety tylko z penetracją lekkiego pancerza. Co prawda jest w stanie zdejmować jednym strzałem podstawowe jednostki automatonów, ale brakuje zabijania na strzał w głowę niszczycieli. Do opisania P L A S sto jeden oczyszczacza skorzystam z tego materiału. Ostatnim pancerzem jest Arktyczny Strażnik. Lekki, z perkiem zwiadowcy. Mniejszy o trzydzieści procent zasięg wykrycia oraz znaczniki na mapie wykrywające wrogów. W sklepie wraz z obligacją pojawiły się pancerze Grenadiera oraz Białego Wilka.